Jedzie ciufa. Chłopaki tam czekają już, żeby zacząć odpinać naczepy. O, na samym rogu gość sobie jedzie. Na spór numer 45. Standard. Możliwe, że jedzie tam druga moja naczepa, którą muszę zrobić. Tu jest jedna, którą zaraz odstawię. Szybciutko. W zasadzie mam 3 dzisiaj. No, ale to nie są naczepy asfaltowe. Nie, nie, tam nie ma asfaltu. Ciężko się rozstać. Nie, no, ciężko się rozstać. Tak zwane kandujelpe, czyli czy możesz pomóc? Zadzwonił, mogłem. <clears throat> Tylko zwijam się dzisiaj, żeby zdążyć 45 wyrobić, bo jak skończę o 10 rano, o 10 rano, no jest 4:30, a zacząłem o 4, to bez problemu 45 wykręcę. Bo w tamtym tygodniu brakło mi 3 godziny, wykręciłem 40, kurde, dwójkę. A jak mi braknie nawet godziny, to tutaj tacy inspektorzy nie są aż czepliwi, że musi być deski do deski ewentualnie. Raz się takie coś zdarzy, no. Ale strasznie długo czekaliśmy, kurde, zanim otworzyli te rampy. 6 minut, 29, bo jak tu przyjechałem. Ale wszystko jest poukładane. Drugą naczepę zabieram od kierowcy, który już stoi, bo wiem na pewno, bo z nim rozmawiałem wczoraj. Więc tą tylko odstawiam, bo ona jest pełna w jedno miejsce, gdzie tylko zostawiamy tak zwany drop off, czyli Parkuję, otwieram drzwi, parkuję i jadę dalej. I wtedy jadę dalej na lotnisko, tam gdzie Gardermoen, i tam zrobię dla niego dwa punkty, umyję mu naczepę, jeśli będzie brudna, odstawię mu w to samo miejsce, gdzie on tam pauzuje w krzakach, bo on o 12 kończy pauzę i chce jechać dalej. I jeszcze jedną naczepę stąd przyjechała pusta, no nie było towaru widocznie, i zabrać ją stąd i postawić w takie miejsce, gdzie tam mają parking, bo to jest inna firma niż zazwyczaj tu jeździłem, to jest Litra, nie Nurlog. O, i jedzie dwie nawet. Dobra, będę jechał.